Cześć! Kolejny super dzień. Jak fajnie żyć. Żyć i czuć swoją energię. I się delektować swoją siłą. Kiedy się oczyścisz od energii wampirów oraz innych ludzi, którzy ją w tobie są, jest tak błogo i wszystko jedno, co wokół się dzieje. Jest po prostu wewnątrz harmonia i siła. Zapytał mnie Jakub, dzięki Jakub za pytanie, o wrażliwość. Czy jestem osobą wrażliwą i co myślę o wrażliwości? Pomyśl, co to znaczy wrażliwość? To znaczy bycie bardzo, bardzo gotowym odpowiedzieć na ból innego człowieka. Przejąć się kimś. Przejąć się sytuacją innego człowieka. No i to jest bardzo delikatny temat, bo w społeczeństwie wrażliwość jest bardzo promowana. Tak samo jak skromność, tak samo jak brak dumy, jak brak skupienia na sobie, jak brak miłości do siebie. Ludzie, którzy dużo osiągnęli, boją się robić to, co robi masa ludzi, co robi tłum. Ponieważ robienie tego, co robi tłum, daje ci takie wyniki, jakie ma tłum. Nawet idąc tą prostą logiką, jeżeli ci wmawiają, że masz być wrażliwy, to znaczy, że to nie na twoją korzyść. Bo nikt wokół ciebie nie powie ci, nie doradzi ci, co trzeba robić, żebyś ty był silny. A więc jesteś wrażliwy, to znaczy, że po kawałeczku można cię roztaszczyć. To znaczy, że każdy byle loser może ci płakać się w kamizelkę. A ty masz trwonić swój czas i wysłuchiwać tego. To jest wrażliwość. To jest niczym świętość. Koncept, pojęcie wrażliwości tak mo- jest tak mocno zakorzenione i promowane, że to jest niczym a, no, nonsens podważyć zasadność bycia wrażliwym. A ja podważę. Kiedy byłam wrażliwa, nie byłam szczęśliwa. Na sobie to sprawdziłam. Wrażliwa to znaczy niczym opiekunka w przedszkolu z dziećmi. Nosić się z nimi, cały czas ich poklepywać po pleckach, a później się okazuje, że i tak, jak przestajesz z nimi mieć do czynienia, staczają się do tego samego miejsca, w którym, w którym poznałeś tych ludzi. Ludzie po prostu dzielą się na dwa rodzaje. Ci, co idą drogą rozwoju i chcą być, i ci, którzy są uda- chcą, chcą udawać. Idą drogą udawania, robienia tego, co im dostępne media mówią robić. Czyli życie w nieświadomości albo życie w świadomości. Jeżeli żyjesz w świadomości, wrażliwość, masz o niej zapomnieć.
Wrażliwość na pewnych poziomach jest wykluczona. Wrażliwość ma sens tylko między równymi, równymi. Wtedy nie tracisz energii i nie zlewasz niepotrzebnie zasobów swoich, swoich cennych zasobów. Na twoją wrażliwość zasługują tylko tacy, którzy są jak ty. Inaczej to jest trwonienie swojego potencjału, za który nikt tobie nie zapłaci i nikt tego nie oceni. Nie daj się roztaszczyć po kawałku. Siłą rzeczy, jeżeli więcej pojąłeś, albo jesteś szczęśliwszy, albo masz więcej czegokolwiek, ciągną do ciebie ludzie, chcą urwać kawałeczek tego. Jeżeli jesteś wrażliwy, to jesteś gotów dzielić się z nimi. Nie wiadomo dlaczego dzielić się z nimi, swoimi skarbami. Jeszcze jedna iluzja to kiedy mówią, że dobro zawsze wraca, że co innym dasz zawsze wraca. A ja słyszałam, że nie wraca. Masz używać głowy, dysponując swoimi zasobami. Nie trwoń swoich zasobów. Nie próbuj, nie próbuj na siłę kogoś uratować albo na siłę z kimś się podzielić, żeby stał się silny. Człowiek, który naprawdę idzie drogą rozwoju, znajdzie to, czego potrzebuje. A jeżeli ciebie poprosi, to mu daj. Ale jeżeli to są pasożyty, które się lepią do twojej aury, do twojej mocnej energii i duszą na guziczek, czy jesteś, nie jesteś wrażliwy, jesteś egoistą i tak dalej. Na posyłać, wysyłać daleko w kosmos. Obojętność wobec takich. Ponieważ oni cię zjedzą i nie zauważysz. Zjedzą i nie podziękują. Ponieważ to są pasożyty. Trzeba stać się bardzo świadomym zarządcą swoich nieruchomości. Fizycznych i niefizycznych. Musisz być dla siebie najlepszym decydującym osobnikiem. Najlepszym menedżerem swojego życia. Nie trwoń swojego potencjału, ponieważ zabraknie ci na swoje własne cele. Zastanów się dwa razy, trzy razy, trzykrotnie, czworokrotnie, pięciokrotnie. Co ci po wrażliwości? Przypomnij sobie sytuację, kiedy duszono na guziczek litości, wrażliwości. Dało ci to szczęście, czy nie? Tylko wtedy trzeba dawać, kiedy masz wewnątrz rezonans, kiedy chcesz, kiedy twoja dusza chce się podzielić, wtedy tylko. A nie wtedy, kiedy uważają ciebie za głupiego łosia. No, wszystkie łosie, może głupie, nie wiem. Widziałam uduchowionych łosi.
Nie bądź marionetką. Pytaj siebie, czy mi to służy. Odrzuć wszystkie sugestie, jaki ty masz być. Wszystkie napiętnowania. Nawet imię jest iluzją, bo się rodzisz bez imienia. Odrzuć to wszystko, po prostu bądź. Skup się na swoim szczęściu. Nie musisz zadowalać niczyich pojęć o tym, jaki musisz być. Tutaj jest szczęście, tutaj się kryje szczęście. Więc wrażliwość to jeden z filarów tego matrixu. W każdym kraju jest mocno stosowany, żeby wyrównać poziom bardziej rozwiniętych i mniej rozwiniętych. Bądź świadomy. Staraj się być szczęśliwy, jak się mówi w Dezyderacie. Nie, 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 nie śpij, nie pozwól sobie zasnąć. Krytycznie, logicznie, analitycznie oceniaj, co się dzieje i czy tobie to służy. I żaden inny sposób nie działa.